Dzień dobry Państwu. Zapraszamy do pierwszego losowania w Wielkiej Loterii PIK. Losowanie odbywa się 21 września 2021 roku w siedzibie firmy Motivation Direct. Kilka czysto technicznych informacji. Za chwilę, zgodnie z regulaminem, zostaną wyłonione zwycięskie losy oraz losy rezerwowe. Publikacja zwycięskich losów odbędzie się po losowaniu na platformie programu partnerskiego PIK. Samo losowanie odbywa się za zgodą Izby Celno-Skarbowej w Warszawie na specjalnie do tego przygotowanej maszynie losującej oraz oprogramowaniu. Komisja losująca w składzie: prezes firmy Motivation Direct pan Przemysław Wenka oraz Junior Program Manager pan Krzysztof Lipiński. Krótkie przypomnienie zasad. Za każde 500 punktów PIK uzyskanych za okres lipiec-sierpień 2021, a także za udział w webinariach w ramach Akademii IK dla profesjonalistów otrzymali Państwo jeden mały los, który bierze udział w bieżącym losowaniu oraz czterech kolejnych. Natomiast za każde 2500 punktów PIK naliczonych w okresie lipiec 2021 do czerwca 2022 otrzymają Państwo jeden duży los, który będzie brał udział w losowaniu finałowym samochodu dostawczego Ford Transit Connect. Nagrodami w dzisiejszym losowaniu będą telefony iPhone model SE 64 GB oraz laptopy Acer Aspire. Życzymy Państwu wielu wygranych. To, co Państwo widzą w tej chwili na ekranie, to lista wygranych losów, które za chwilę dodatkowo zaprezentujemy w formie tabeli. Zostaną również wyświetlone w formie przypomnienia terminy kolejnych losowań wraz z losowaniem głównym. Dziękujemy Państwu za udział w dzisiejszym losowaniu w Wielkiej Loterii PIK. Gratulujemy uczestnikom wygranych nagród. Przypominamy jednocześnie, że kolejne losowanie odbędzie się już 23 listopada. Dziękujemy Państwu za uwagę.